Kolejnej informacji. Mieli opuścić kraj w obawie przed komunistami, ale nowa władza nie dała im uciec. Dokładnie 70 lat temu partyzanci Bartka zostali zamordowani przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Poszukiwania ich szczątków zajęły ponad dwie dekady, ale w tym roku wreszcie natrafiono na masowe groby. Dziś w śląskim Katyniu, czyli na polanie w pobliżu Barutu, oddano hołd prawie 170 żołnierzom wyklętym z oddziału Henryka Flamego.
Aleksandra Przewoźnik-Moroń z dzieciństwa pamięta częste rewizje, przeprowadzki i milczenie. Tematem tabu była przynależność członków jej rodziny do oddziału Henryka Flamego. I choć jej ojciec cudem uniknął śmierci z rąk ubeków, nowa władza skutecznie utrudniała mu życie.
Rodzina była prześladowana, tato często zmieniał miejsca zamieszkania, nie mógł otrzymywać pracy.
Bo zakończenie wojny nie oznaczało złożenia broni. Ci, którzy przeżyli, musieli stawić czoła nowemu wrogowi, rodzącemu się aparatowi komunistycznemu.
Z wielkim bólem patrzyłem to, co się robi. Do dziś dnia mnie to boli, bo moi koledzy niektórzy zginęli.
Partyzanci ginęli podczas walk, zasadzek lub w wyniku zdrady. Właśnie w ten sposób rozbito największe antykomunistyczne ugrupowanie w Beskidach – oddział Bartka.
Stańcie do apelu.
Do żołnierzy Flamego przeniknął agent bezpieki z fikcyjnym rozkazem o ich przerzucie na zachód. Partyzanci trafili jednak na Opolszczyznę, gdzie zostali zamordowani. W tym roku na ich szczątki w Starym Grodkowie natrafił IPN. Część z partyzantów spoczywa także w Barucie, ale poszukiwania ich pochówków wciąż trwają.
Do czasu, dopóki nie znajdziemy wszystkich szczątków, działania poszukiwawcze będą kontynuowane. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy z jakiejkolwiek przyczyny ogłosili, że kończymy nasze poszukiwania.
Dziś na polanie, która najprawdopodobniej skrywa kości żołnierzy wyklętych, obchodzono 70. rocznicę mordu partyzantów Bartka. I choć msze polowe w śląskim Katyniu odprawiane są już od kilkunastu lat, to właśnie ze względu na tegoroczne odkrycie masowych grobów ta uroczystość była szczególna.
Prawda i pamięć są dzisiaj najważniejsze. Prawda, bo szukamy nadal tych szczątków, nadal tych miejsc, a pamięć, że mimo upływającego czasu coraz bardziej musimy coraz większe działania podejmować, aby ta pamięć była coraz silniejsza i przechodziła na następne pokolenia.
Obchody rocznicy zbrodni dokonanej przez aparat komunistyczny na partyzantach z oddziału Bartka objął swoim patronatem prezydent Andrzej Duda. Aleksandra Kiereta, Kurier Opolski.
To była